Rozpoczęliśmy dzień drugi, proszę Państwa, i to w taki piękny, spektakularny sposób nad Bow Lake. I jest ze mną nowy kumpel, Yudai. Yudai, say hello.
Konnichiwa.
<laughs> No właśnie, po konnichiwa powinniście się domyśleć, Yudai jest z Japonii, z Tokio. No i dzisiaj sobie razem będziemy przemierzać właśnie bezkresy Parku Narodowego Banff i okolic. Zaczynamy właśnie nad Bow Lake. Piękna turkusowa woda. E, lodowiec, który widać z oddali, właśnie go przykrywają chmury. Zaraz wam go pokażę. I generalnie przepiękne okoliczności przyrody. Już tutaj jazda to było niesamowite przeżycie. Także, a to dopiero początek. Zobaczymy, co nas czeka dalej.
Tak.
Tak. <laughs> Very good. Tak, już mamy pierwsze lekcje polskiego za sobą, a ja coś tam japońskiego też spróbuję podłapać. Dobra. To troszkę widoczków teraz, już przestaję gadać. I oto kolejny cel naszej wyprawy dzisiejszej, Peyto Lake, do którego wiedzie taki właśnie wyasfaltowany szlaczek. Wszystko jest bardzo tourist friendly, można powiedzieć. No więc tu jest raptem siedemset metrów po asfalcie i będziemy nad pięknym jeziorkiem Peyto. Parking zaskakująco łatwo, chociaż słyszałem, że tu się bardzo szybko zapełnia, ale nie było żadnego problemu, więc jest dziesiąta, więc taka pora, że już ludzi powinno dowalać, ale bez problemu parking da się znaleźć, więc positive, positive. Dużo ludzi, więc niedźwiedzie też nas będą pewnie omijać. Same plusy. Przestało padać, kolejny plus. No, życie jest piękne. Do zobaczenia nad jeziorkiem. Przed Państwem jezioro Peyto. Można by w takim miejscu spędzić no cały dzień i troszkę czasu tutaj spędziliśmy, ale no chcemy też zobaczyć inne jeziorka, więc ruszamy dalej. Ale przede wszystkim dowiedzieliśmy się dwóch rzeczy tutaj. Pierwsza, że to nie jest Peyto, tylko Peyto Lake.
Tak?
Tak to się, tak, tak, tak to się wymawia, dokładnie. A druga rzecz to skąd pochodzi ten kolor tej wody. Otóż, kiedy lodowiec, który tam widzieliście, o, kiedy on się przesuwa, to kruszy skały w tak zwaną mąkę skalną. I ta mąka wpada do wody. I teraz, kiedy słońce uderza w niebieską wodę e, Uderza w wodę, to cząsteczki wody absorbują najdłuższe długości fal, które są czerwone, żółte, jakieś tam jeszcze i zostają zielone i niebieskie. Natomiast ta mączka absorbuje z kolei niebieską falę, przez to woda jest dużo bardziej zielona. No i tyle. Naukowiec Matt i naukowiec Yudai żegnają i widzimy się w kolejnym odcinku naszych przygód, a tak naprawdę za parę minut przy kolejnym jeziorku. Peace!
Peace.
Wow! Zobaczcie, jaka pocztówka z Banff. To miejsce nazywa się Waterfowl Lakes. Jest tak troszkę na uboczu, nie za bardzo takie, mam wrażenie, znane, aczkolwiek bardzo dużo osób tutaj jest z kamperami, więc pewnie to jest bardzo popularny camping, ale nie jest to taka totalnie turystyczna miejscówka. I zobaczcie, tu jest rzeczka, która zdaje się płynie między dwoma jeziorami, bo pierwsze widzieliśmy, mijaliśmy wcześniej, a tutaj jest właśnie to drugie jeziorko Waterfowl. Zobaczcie, jak przepięknie tu jest, jaka miejscówka na piknik. Zaraz chyba wciągniemy jakiegoś batona proteinowego, bo już coś by się, coś by się przydało jeść. Eee. No dobra, to jak zwykle zostawiam Was z przebitkami, z widoczkami, z przepięknych okoliczności. Mm. Banff to jest życie. To jest życie. Teleportowaliśmy się w nowe miejsce, Mistaya Canyon. I będzie to wąwóz kolejny, więc trochę przerwa od jeziorek, super. Ale zanim pójdziemy w mniej więcej kilometrowy, na kilometrowy szlak, więc też bez szału, to ah, Yudai ma dla was bardzo ważną wiadomość.
Cześć, subskrybujcie jego kanał.
W ogóle mu nie powiedziałem, żeby to on sam z siebie to zrobił. Więc chyba nie macie wyjścia. Dajcie tego suba, a my lecimy do kanionu. Szybko poszło, dotarliśmy do kanionu i zobaczcie, co tu się dzieje. Wow. Ale naparza.
Trochę głośno! Ale elegancko, co? Chyba najfajniejsze miejsce do tej pory, szczerze mówiąc. Ta rwąca woda, wąski wąwóz, siła tej natury taka widoczna i przepiękne, przepiękne okoliczności. No po prostu ten Banff mnie coraz bardziej sobą zachwyca, a myślałem, że już naprawdę skala jest wywalona, więc nie mogę się doczekać co dalej, zwłaszcza że kolejny punktem na trasie będzie najsłynniejsze jezioro w całym Banff i pewnie jedno z najsłynniejszych na świecie, jezioro Lake Louise i Lake Moraine. Ale tam dostaniemy się tylko i wyłącznie z miasteczka Lake Louise, gdzie właśnie teraz jedziemy. To w drogę. No to się rozpadało, proszę Państwa, ale melduję, że dotarliśmy do Moraine Lake, czyli jednego z tych dwóch najlepszych chyba jezior w Banff. A dlaczego najlepszych? No to się zaraz przekonamy, bo właśnie jestem w drodze na taki punkt widokowy, który nazywa się Rock Pile, czyli kupa kamieni. I dosłownie taką kupę kamieni właśnie przed sobą widzę i podobno widok stamtąd to jest absolutny must see. Takie gołoborza znowu przed nami. No i taka ścieżynka tam prowadzi i zaraz zobaczymy, o co chodzi z tym całym fenomenem Moraine Lake. A Lake Louise z racji logistyki oraz warunków pogodowych zrobimy sobie jutro. Ale w planach jest, żeby zobaczyć Lake Louise o wschodzie słońca. No, logistyka do tego miejsca, jakbyście byli zainteresowani, skoro już się trochę rozgadałem, jest taka, że obecnie do Moraine Lake można tylko i wyłącznie e, takim shuttlem, który trzeba sobie wcześniej zarezerwować. I trzeba to zrobić i później jedzie się do miasteczka Lake Louise i stamtąd bierze jeden busik, a potem taki konektor, drugi bus do Lake Moraine. Więc troszkę to trwa, troszkę trzeba do przodu zaplanować rzeczy, ale no podobno warto. Zobaczymy, jak w istocie. No, no to chyba tyle. Zobaczymy się na punkcie widokowym.
No, chyba zaczynam rozumieć, skąd ikoniczny status tego miejsca. Wow. Spójrzcie na ten kolor. Tu nie ma żadnych filtrów. To nie jest w ogóle poprawiane. Kolor jest po prostu niesamowity. Kropka. Przyznam, że przepiękne to jezioro. Na pewno najładniejsze, jakie widziałem w życiu po sosnowieckich stawikach, ma się rozumieć. Ale z tymi jeziorami jest trochę tak, że no, przybyłem, zobaczyłem i spadam, bo za bardzo oprócz podziwiania tych naocznie tych jezior, to wiele roboty tutaj nie ma. Można sobie wypożyczyć to kanu, to ten taki kajaczek indiański, za raptem sto pięćdziesiąt dolarów za godzinę. Pozdro, więc nie robimy tego. Więc w sumie, skoro już zobaczyłem, no to można się zawijać z powrotem do Lake Louise i prawdopodobnie do domku. Muszę coś szybko załadować, jakieś kalorie, bo już jestem na totalnym wyczerpaniu, co może już widać po mnie. Widać po mnie? Mati, widać po mnie? No, dajcie znać, który, która miejscówka z dzisiaj podobała wam się najbardziej. Bo mi chyba ten wąwóz, no i Moraine Lake też. No, ale jestem ciekaw waszych opinii. No dobra, jednak nie mogłem się oprzeć, w sumie będąc już tu na miejscu. I szybki rzut oka na Lake Louise, czyli to drugie z najsłynniejszych jezior. Już widzicie zatrzęsienie absolutne ludzi. Te kanoe, kanu, które można sobie też wypożyczyć. No i szybciutki rzut oka na to przepiękne jezioro. Wow. Mam nadzieję, że nam się uda faktycznie jutro jeszcze tutaj przybyć na wschód słońca, bo powinien być przepiękny. No ale zawsze warto mieć plan B, czyli chociaż, chociaż zobaczyć, gdyby się nie udało. Ale trzymajcie kciuki, żeby się udało. Kontynuujemy przygodę z jedzeniem wszystkiego, z jeleniem kanadyjskim, co jesteśmy w stanie znaleźć. I teraz na warsztat wjechały takie wspaniale wyglądające tacosy. No ale chyba nie myśleliście, że na tym się skończy. Oto, proszę Państwa, burger z jelenia. A jakże. I do tego dodatki. A tutaj bardzo radosny pan Yudai.
Too good.
No to cheers.